Cześć, z tej strony Mateusz i na Hali Łabowskiej tuż przed świtem rozpoczynam dziesiąty dzień mojego marszu Głównym Szlakiem Beskidzkim. Dla takiego klimatu mogę wstawać po czwartej. No i przede wszystkim też dlatego, że czeka mnie dzisiaj bardzo długi odcinek. No pięknie jest. Tak sobie nawet kalkulowałem, czy uda mi się o wschodzie dotrzeć właśnie na halę Barnowską. No i jestem. Barnowska od miejscowości Barnowiec, położonej u stóp pasma Jaworzyny. Podobnie jak inne hale w paśmie Jaworzyny i ta w przeszłości była intensywnie wypasana. Wszystko zmieniło się po drugiej wojnie światowej, kiedy przez chwilę obowiązywała nawet dyrektywa o zalesianiu takich polan. I dużą rolę w tym, że ona przetrwała do naszych czasów, odegrał leśniczy z Nawojowej, który ją po prostu wykaszał okresowo. Musiał się gęsto z tego tłumaczyć swoim zwierzchnikom, ale rzeczywiście polany pozostawione same sobie, takie, które nie są już użytkowane pastersko, które nie są koszone, po prostu zarastają. I tutaj widać już takie bardzo duże borówczyska. Gdzieś, gdzieniegdzie las przebija się coraz bardziej. Jeszcze coś widać, głównie w stronę Beskidu Wyspowego. Gdzieś tam chyba Mogielica, najwyższy szczyt mignął w tle. Jest film z tej wycieczki na kanale, podlinkuję. Spaceruję sobie niespiesznie, bo warunki są wspaniałe. To słońce przebijające się między drzewami wygląda pięknie. Ale dotarłem w taki sposób na kolejną z widokowych hal, halę pisaną. Chociaż tutaj właśnie widać, że one mają tendencję do zarastania. Wydaje mi się, że kiedy byłem tutaj kilka lat temu, to więcej można było zobaczyć. Jest tu też miejsce upamiętniające śmierć żołnierza A K, który poległ w czasie obławy niemieckiego gestapo.
No jeżeli oglądaliście wczorajszy odcinek, to może zauważyliście, że kiedy wędrowałem z Jaworzyny Krynickiej na Halę Łabowską, to takich polan hal w zasadzie nie było, a wynika to z faktu, że w tej wschodniej części dominowali głównie Łemkowie, którzy wysiedleni po drugiej wojnie światowej, ostatecznie w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, pozostawili te hale pasterskie. Istniała też tendencja, żeby je zalesiać. Wśród władz niszczono budynki, gospodarstwa, a w zachodniej części dominowała ludność polska i to pasterstwo utrzymało się znacznie dłużej. Ostatecznie dopiero po osiemdziesiątym dziewiątym roku, kiedy przestało być opłacalne, te hale opustoszały. Ale widać bardzo dobrze ten fakt, że jeżeli one są pozostawione same sobie, nie jest prowadzony kulturowy wypas owiec albo nie są wykaszane, to po prostu zarastają. I w ciągu kilku, kilkunastu lat ta powierzchnia naprawdę bardzo drastycznie może się zmniejszyć.
I'm hushing the dog on the chain. I'm lining up stones on the edge of the bank. Rally the troops for another refrain. I sing this softly to myself. I sing this softly.
Chyba zaczynają kwitnąć wrzosy, tak zauważyłem. A na Jaworzynie Kokuszczańskiej, czyli takiej bardzo rozległej, ale też niestety zarastającej hali, coś tam się pokazuje. Nawet jeden ładny prześwit w stronę Doliny Popradu. No bardzo jest ładny ten odcinek. No i nastawiam się na te widoki. Ładna pogoda, dobry prognostyk, a w drugiej części dnia nie powinno ich zabraknąć, bo będę już spacerował w paśmie Radziejowej.
I'm buried beneath the sand. There's no way to speak.
No są, wreszcie, po tych dziesięciu dniach Tatry na horyzoncie, tuż nad pasmem Radziejowej, gdzie właśnie zmierzam i mam nadzieję na znacznie więcej takich widoków. A te mgły w tle, w dolinie też niczego sobie.
While I'm singing this song to myself, I sing this softly.
Minąłem przed chwilą schronisko Cyrla, takie prywatne schronisko. Podobno prowadzą go dawni gospodarze schroniska na Hali Łabowskiej. Taka ciekawostka. Nie weryfikowałem tego. No i to pewnie też dobry punkt, żeby gdzieś przemierzając główny szlak beskidzki zanocować. A ja teraz zmierzam sobie w stronę malowniczej Doliny Popradu i pięknie położonego Rytra. Ale zanim to nastąpi, interesują mnie jeszcze kretówki. I dziwnie to brzmi, ale ma sens. Zaufajcie.
Piękny widoczek. Gdzieś tam w tle malują się też wzniesienia Beskidu Wyspowego, ale nie pociesza mnie, bo tak nisko muszę zejść. Tam, gdzie wijący się w dole Poprad.
Waking up early again, sitting alone and listening in. There is no
Są i kretówki. O tutaj, bo to ta polana widokowa i rzeczywiście nazwa pochodzi albo od nazwiska dawnych właścicieli Kret, albo najzwyklej na świecie od krecich kopców, kretówek. Strome i brzydkie jest to zejście, strasznie niewdzięczne, ale słyszę już samochody i pociąg dojeżdżający na stację w Rytrze, więc myślę, że kilka lub kilkanaście minut i będę na miejscu. No a jak wizyta w dolinie, w miejscowości, to i zakupy jakieś. Przydałoby mi się też znaleźć jakąś aptekę, nie wiem czy w Rytrze jest, nie sprawdzałem, bo kończą mi się elektrolity. To nie jest rzecz pierwszej potrzeby, ale po prostu miło byłoby je mieć, bo ma być dosyć gorąco w nadchodzących dniach. Przechodzę właśnie Poprad i opuszczam pasmo Jaworzyny i dosłownie za chwilę będę wędrował w najwyższej części Beskidu Sądeckiego, czyli paśmie Radziejowej. No i pewnie tutaj można zauważyć, dlaczego w przeszłości Beskid ten nazywano po prostu Nadpopradzkim. Sytuacja zmieniła się, kiedy odzyskaliśmy niepodległość, bo góry przecięła nasza południowa granica. No i z czasem zaczęła upowszechniać się nazwa nawiązująca do Sądecczyzny, do Sącza. A spacerując właśnie przez Poprad widać też bardzo ładny zamek w Rytrze, bo to do tej miejscowości zszedłem. Tak wygląda człowiek, który zrobił dobre zakupy. Mam owoce, soki, nawet zapas kawy, bo mi się ostatnio skończyła, już było ciężko. Elektrolity też mam, bo jest apteka. No wszystko jest w tym Rytrze. Mogę teraz z czystym sumieniem zdychać. Zdychać chyba dosłownie, bo Rytro leży mniej więcej na wysokości trzysta pięćdziesiąt metrów nad poziomem morza, a Radziejowa tych metrów ma tysiąc dwieście sześćdziesiąt dwa albo sześćdziesiąt sześć, w zależności od źródeł.
No nijak inaczej nie wychodzi niż blisko dziewięćset metrów w pionie. Tyle będę musiał zmordować. Ale mam wszystko, co mi do tego potrzebne. No ale powoli, uparcie. Jeszcze nie było takiego podejścia, którego by upór nie zmęczył. No takie dość konkretne to pierwsze podejście, ale jest już pięknie. Tom Beskid Wyspowy za moimi plecami. Wymagający, ale widokowy odcinek. Nawet ten asfalt za moimi plecami nie przeszkadza mi jakoś za bardzo. Tam po drugiej stronie widać pasmo Jaworzyny, w którym jeszcze dzisiaj rano byłem. Powoli znika mi z zasięgu wzroku też zamek w Rytrze, który w zasadzie dał imię tej miejscowości leżącej w Dolinie Popradu. Już sam Jan Długosz w swoich kronikach wspominał, że w tym zamku bytowali niemieccy rycerze, a Ritter to po niemiecku rycerz właśnie. I stąd nazwa tej miejscowości. No pięknie, słoneczko wyszło. Już zapomniałem o tych deszczach i błocie Beskidu Niskiego. Całą następną godzinę, a może nawet dwie, mógłbym podsumować krótkim zdaniem. No, stromo. Urobiłem już prawie czterysta metrów w pionie od startu, prawie połowa. No i minąłem chatę Kordowiec, czyli nieistniejące już prywatne schronisko. Taką funkcję pełniło przynajmniej w ostatnich kilkunastu latach. Ale wcześniej w budynku tym znajdowała się w latach sześćdziesiąt jeden siedemdziesiąt sześć szkoła. I chyba w siedemdziesiątym czwartym uczęszczało do niej dziewięciu uczniów. No i w związku z tym, że warunki dojazdowe były tutaj ciężkie, mało było osób, uczniów uczęszczających, to tę szkołę zlikwidowano. No i później przez pewien czas budynek pełnił rolę takiego prywatnego schroniska, a obecnie widzę, że jest zamknięte i nic tutaj się nie dzieje. No i taki to finał tego budynku, przynajmniej na chwilę obecną. A ja trochę się niepokoję, bo zrobiło się dziwnie spacerowo. A to oznacza jedno w górach. Za chwilę pewnie będzie jakaś taka konkretna świeca.
No to sobie wykrakałem. Podejście na Niemcową naprawdę konkretne i żałuję, że ten obiektyw nie jest w stanie tego pokazać. Spacerowałem teraz przez polanę pod Niemcową i co ciekawe, nie na Kordowcu, a właśnie tutaj znajdowała się w przeszłości najwyżej położona szkoła w Polsce. Upamiętnia ją taki pomnik. Działała w latach trzydzieści osiem sześćdziesiąt jeden właśnie i co ciekawe, doczekała się ona upamiętnienia też w formie książki, bo kiedy Maria Kownacka znajdowała się w Rytrze, miał być to krótki urlop, ale okazało się, że był on obfity, jeżeli chodzi o inspiracje twórcze i napisała książkę Szkoła nad obłokami, inspirowaną właśnie i miejscem, i wydarzeniami. Na kolejnej polanie też pięknie. A teraz tak pomyślałem, że te wszystkie memy i historie o tym, jak wyglądała droga naszych rodziców do szkoły, że trzeba było się przedzierać kilometrami przez zaspy, pewnie ma pochodzenie właśnie z takich szkół ulokowanych gdzieś daleko na odludziu. Ojejku, jakie niewygodne te kamulce. A wiem, że to nie jedyne, bo jeszcze pod samym szczytem mnie czekają. Dostałem się na grzbiet. Wreszcie. Ciągnęło się i ciągnęło. Ten film pewnie też trwa <laughs> już w nieskończoność. A jeszcze nie ma wielkiego finału. Ale czterdzieści minut do szczytu Radziejowej. Już tutaj powinny zacząć się piękne widoki, bo zmierzam właśnie w kierunku Przełęczy Żłobki. Opuściłem skrzyżowanie szlaków pod Wielkim Rogaczem. No i nastawiam się trochę, żeby była przejrzystość dobra. Żeby się nie okazało, że cały ten mój trud na marne. I przecież nie powiem, że cały ten trud był na marne, bo wędrowało się wspaniale, a wokół było pięknie. Ale jednak... Będą, nie będą, będą pod chmurami. Ale trzy korony pięknie widać za to.
Widok na Tatry mi nie ucieknie. Tak sobie wtedy pomyślałem. Ruszyłem więc sprawnie w kierunku szczytu Radziejowej, bo przecież z wieży widokowej na wierzchołku miało być widać nie tylko to pasmo. W końcowym fragmencie podejścia przybywa kamieni. Teren staje się nieco bardziej stromy, ale wiadomo, jak to bywa ze zdobywaniem szczytów. Pod koniec już nawet nie pamięta się o wysiłku. Tak oto mniej więcej wgramoliłem się na najwyższy szczyt Beskidu Sądeckiego, Radziejową właśnie. No a skoro wiedziałem, że Tatry schowały się pod chmurami, to ciekawiło mnie tym bardziej, jaką panoramę zobaczę z tarasu widokowego. Na to czekałem od samego rana. No nie wierzę, jestem na wieży sam. Tatry może pod chmurami, ale widać trzysta sześćdziesiąt stopni. I są tu takie panoramy z podpisanymi szczytami. Piękny szczyt i piękne widoki. Udało mi się nawet zamienić kilka słów z innymi miłośnikami takich górskich wrażeń. Pozdrawiam. No i świetnie ze szczytu widać było między innymi Pasmo Jaworzyny, gdzie byłem wczoraj i częściowo dzisiaj. Straszny kawał drogi. Że ja tyle przeszedłem na nogach, to ciągle jestem w szoku. Jeszcze w większym szoku jestem, jeżeli sobie pomyślę, że muszę teraz tak drałować w stronę Babiej Góry, bo ją też gdzieś tam, no we mgle, ale było widać, to za kilka dni. Jutro natomiast, jeśli dobrze pójdzie, to Lubań też doskonale był widoczny, a najlepiej widać było nadajnik na Przehybie, gdzie właśnie zmierzam. Na szczycie są dwie tabliczki. Jedna mówiła, że dwie godziny mnie czeka, druga, że godzina trzydzieści. Zgadnijcie, którą wybieram. Oczywiście tę krótszą. Mam nadzieję, że to ona mówi prawdę. Po Radziejowej mogłoby się wydawać, że podejścia się skończyły, ale niestety to nieprawda.
Trochę ładnych prześwitów, a w jednym z nich widać Radziejową. Poznałem po wieży widokowej. Kawał góry, dobrze, że mam to już za sobą. A po drugiej stronie w prześwicie widać nadajnik na Przehybie. No kawałeczek zostało. Widzę, że na tym odcinku z Radziejowej na Przehybę, tam na horyzoncie zazwyczaj malują się Tatry, jeżeli jest pogoda. Dzisiaj nie jest mi dane ich pooglądać, ale jutro też jest dzień i może nawet pojutrze. A może by już tu tak zostać na zawsze? Kusząca to była wizja, żeby zostać, ale jednak nie. Nie nocuję w schronisku na Przehybie, tylko kawałeczek dalej. Planuję wydłużyć ten dzień, no bo prognozy wskazują, że jutro ma być tak średnio, jeśli chodzi o prognozy, więc tak mi bardziej to odpowiada. Więc trzeba było się poderwać z tego niezwykle wygodnego leżaczka. No i maszeruję dalej. Jeszcze godzina trzydzieści mniej więcej. No tak, zapomniałem, że przed jutrzejszym dniem trzeba wytracić trochę tej wysokości, bo przenoszę się w kolejne pasmo górskie, czyli już Gorce. No i to zejście jest dobijające na sam koniec. A ja chyba tu na czapce zauważyłem, że sól, która się wytrąca z potu, zaczyna mi się tu osadzać na górze. Mam taki biały nalot. Odcinek ten był bardziej pofałdowany niż się spodziewałem. No i wiecie, jak to jest. Jak już się nastawiłem na krótki spacer do mety tego odcinka, to jak na złość się dłużyło, a teren się wznosił i obniżał. Trochę sobie więc jeszcze pomarudziłem. Jeszcze jedna taka hopka i po prostu osiwieje. Ale szło się raczej bez większych przygód. I też bez widoków. Myślami byłem już zresztą przy kubku kawy, no bo w taki sposób zamierzałem zakończyć ten długi, ale za to bardzo ładny dzień.
Jest i meta, przełęcz Przysłop. W którymś z tych domków jest mój nocleg. O, dzisiaj dosyć długi odcinek, więc jak już się położę w łóżku, to ktokolwiek by mnie z niego wyciągnął, zostałby chyba nowym królem Arturem. A teraz idę poszukać, który to tak naprawdę jest. Jutro trochę krótszy odcinek, więc mam nadzieję, że zaglądniecie, bo będzie bardzo ładnie. Idę już w gorce. Widzimy się więc za tydzień. Trzymajcie się dobrze. Do zobaczenia.